Siemano, z tej strony Prozure i dzisiaj będę rysował wasze awatary, wasze pomysły z komentarzy, jak zwał, tak zwał. Dałem wam ankietę, zapytałem się, czy chcecie, żebym porysował wasze pomysły, więc tym się dzisiaj zajmujemy. Mam nadzieję, że wam się spodoba. Działam oczywiście w setupie Asus ZenBook Pro Duo i mój tablet graficzny, więc zasuwamy prosto do pierwszych, najlepszych komentarzy. Od razu mówię, wybierałem randomowo, piszcie w komentarzach tutaj pomysły na kolejne prace, a załóżmy, że te najciekawsze albo najbardziej lajkowane będę wybierał do kolejnych odcinków. Lecimy. Mamy pierwszego szczęśliwca, Wrotek, narysuj T-Rexa z okularami i hot dogiem w zębach. <laughs> Jakby co ja mogę więcej powiedzieć, okej? Zaczynam sobie to robić. Ja dzisiaj będę chillował, na spokojnie będę sobie to rysował, więc się nie spodziewajcie jakichś cudów, ale postaram się, żeby to było nawet, nawet ciekawe, okej? Nie będę się jakby... O co mi chodzi? Nie będę się dzisiaj spinał nad kreską, chcę, żeby to było luźne, chcę, żeby to było przyjemne. Jest późny wieczór, ja sobie chilluję. Postanowiłem, że dzisiaj sobie na spokojnie przy kawce, po pracy posiedzę i porysuję wam ciekawe prace. I ten T-Rex, no, zapowiada się na dość ciekawą wersję T-Rexa, ponieważ ja nie mam na razie w głowie, jak ten T-Rex ma wyglądać. Czy chcę go tak od frontu, czy chcę go od boku, jeszcze się zastanawiam. Zaraz ewentualnie poszukam sobie refek na boku, żeby mieć wszystko na wierzchu, ok? Ok, ja tutaj widzę trochę T-Rexów, em, któregoś z nich moglibyśmy wykorzystać. Myślę, że... Okej, mordka na froncie, ten jest całkiem fajny, ten mi się podoba, okej. Ja dam radę go obrócić w drugą stronę, myślę, że tak. Dobra, zróbmy go na razie tak, jak jest tutaj, żeby na refce się opierać faktycznie. I potem będziemy kombinować. Czyli jest tak, głowa okrągła, pyk, tu będzie gdzieś oko, okej. Oko, oko, cyk, tu będzie oczywiście, tu będzie to obłe dosyć. Dobra, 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 dobra. Cyk, cyk. Postanowiłem sobie też, że daję maksymalnie sobie po dziesięć minut czasu na każdą grafikę i potem już sobie na spokojnie będę je wykańczał, ok? Więc dzisiaj zobaczycie formę szkicowania wszystkich prac i wykańczania ich do przepięknej formy, mam nadzieję, koloru i cienia. Nie obiecuję, ale mam nadzieję, że się z tym wszystkim wyrobię dziś, ok? Dobra, mamy to, mamy to. <laughs> Proszę bez złości tutaj, bez denerwowania się, ale tak, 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 tak. <laughs> Ewidentnie jest to T-Rex. Nie, no dobra, jest trochę za mały, tutaj za mała głowa jest u góry, nie? Tu moim zdaniem powinno być bardziej szpiczaste wszystko, dokładnie, dokładnie, dokładnie tak. Dobra, zaraz się zastanowimy, jak mu dać okulary, ok? Tu na razie szczękę zarysujmy jeszcze bardziej. Brunet to połączył, że to jest niby kościec taki, wiecie, dość zbity, dobra. Tam jakiś mięsień, tu jakaś płyta, tu oczywiście jakieś rogi będą potem dodane. W porządku. Trochę improwizuję, trochę się inspiruję jakąś zabawką w ogóle T-Rexa, ale chyba o to chodzi, nie? To nigdy nie było na spinie robione, to zawsze jest robione tutaj wszystko na spontanie. Znacie mnie doskonale, ok? No, można by się kłócić, nie? Ale wygląda jak dinozaur. Dobra, cyk, cyk, cyk. Ja go oczywiście wytnę, wkleję go na nową klatkę, w porządku. I teraz można go troszeczkę sobie przyformować, czyli daję wypaczenie Tę mordę u góry możemy sobie tutaj trochę wyciągnąć. Dokładnie, dokładnie, dokładnie. A tutaj do dołu. Dobra, to, o, dokładnie. O ten taki zarys takiego kwadratowego ryja mi chodziło. Dobra, mamy go. I teraz tak, on ma mieć okulary i hot doga w zębach. Troszkę mogę go nawet zmniejszyć, no już bez przesady też, nie, nie róbmy, <laughs> nie róbmy tutaj żartów. Dobra, tu możemy go trochę powiększyć, okej, perspektywa, wiecie o co chodzi. Jest git. Tu oczywiście możemy zarysować, że jest to hot dog, czyli coś takiego. Tak samo tam. Każdy będzie kumał, że to jest paruwa, nie? Tu już myślę, że będziemy mogli pomału robić, że to jest wbite w tego hot doga, tak żeby on się też trzymał, kurczę, na tych zębach. Wiecie co, niech on się tymi górnymi wszystkimi wrzyna, bo to będzie ciekawe. I też nie ma co się nad tym oczodołem za bardzo skupiać, z tego względu, że... Oczywiście, co? No zaraz tu się pojawią okulary. <laughs> Dobra. Tak, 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 tak. O to chodziło, o to chodziło. Zobaczcie, o to dokładnie chodziło. Tu będzie ten nos oczywiście. No i jęzor załóżmy, że jest w środku, prawda? Jest ewidentnie z hot dogiem. I teraz ostatnia warstwa, okulary. Dobra, lorowo, nie wiem czy to ma sens, ale na pewno będzie to miało sens jakikolwiek w mojej głowie, prawda? Jest sobie monokl na łańcuchu, okej, tu będzie wiadomo, że to jest okular, tam, że to jest oko. Oko, dobra. Myślę, że pierwszego mamy gotowego. Widać ewidentnie, że to jakiś dinozaur, załóżmy, że jest to T-Rex, okej? E, Z kurczę monoklem, czyli mamy okulara i hot doga w zębach również mamy zrobionego. Myślę, że Ci się spodoba, mam taką szczerą nadzieję. Lecimy z kolejnymi i na spokojnie nie wychodzicie z odcinka, bo uprzedzam Was, że ja wszystko będę potem kolorował i cieniował już sobie w zaciszu i dogram do tego Wam em, postprodukcyjne audio, więc lecimy z drugim rysunkiem. Trzymajcie kciuki. Druga wskakuje Ola. Ja bym chciała głowę pingwina w kowbojskim policyjnym <laughs> kapeluszu. Powodzenia. Rick Grimes, który jest pingwinem. No dobra, robi, robimy to. Pingwin. Od razu sobie szukam wzorku, żeby, wiecie, nie pracować na wyobraźni, bo to się zawsze źle kończy, okej? Używajcie refek, serio. O, taki słodki, dobra, mały pingwin. Pingwin mały, dopiszę. <laughs> Mamy cię, dobra. Tego robimy, okej. Mam nadzieję, że widzicie to z tamtej kamery. Dzień dobry. Yy, I że wszystko jest okej. Mogę być lekko czerwony, bo mam tutaj przeciwstawne światło, które jest różowo-czerwone. Jeżeli troszeczkę dziwne są kolory z tej kamery i z tamtej kamery, musicie mi wybaczyć, testuję, ok? Dobra, lecimy z tym, słuchajcie, no to będzie piękna sprawa, to będzie, już widzę, że to będzie cudowne. Puchata główka pingwina, w porządku. Tak, wiem, że robię to chaotycznie, ale o to chodzi. Ja lubię sobie chaotycznie rysować, bo przywykłem już do tego na live'ach, ok? Wiecie, że ja... Jest czas, kiedy jestem poważny, jest czas, kiedy sobie robię jaja. I to jest czas, kiedy sobie trochę lubię e, pojajcarzyć z wami i wasze pomysły zawsze, zawsze przychodzą mi bardzo, bardzo płynnie i przyjemnie do rysowania, bo one są po prostu przyjemne, nie? Ale nigdy się nie będę tutaj napinał, żeby to robić nie wiadomo jak, wiecie, poważnie. Dlatego musicie mi <laughs> wybaczyć, że one no, będą różnym poziomem dysponować tutaj, mam wrażenie. Ale mam nadzieję, że i tak wam się spodobają wszystkie co do jednego, nie?
<laughs> Ale ślicznota, dobra. Mamy główkę pingwinka. Tutaj do skrzydełek, okej, okej. Tu będą skrzydełka, wszystko będzie wiadome jak najbardziej. No i taki dzióbek malutki, nie? Jaki uroczy mały kurczę bobo. Dobra, pingwin w kowbojskim policyjnym kapeluszu. Lecimy, dobra. Policyjny kapelusz. No, wydaje mi się, że dobra, ja to zrobię po prostu, tak jak tutaj jest napisane. E, więc trzymaj kciuki, że jeszcze pamiętam. To będzie cyk. Dobra, dobra, dobra. Myślę, że jest w porządeczku. Teraz tę górę zrobimy już luźno, czyli coś takiego, coś takiego. Tak jak mówię, boki raczej bardziej uwydatnione. Dobra, ważne, że ja kumam schemat, potem sobie to narysuję, nie? No, wybitnie, dobra. Ewidentnie mamy tutaj policyjnego, kurczę, <laughs> pingwina i drugi rysunek również jest praktycznie gotowy. Lecimy z kolejnym. Mam dzisiaj passę, więc zasuwamy ile wlezie, ok? Mamy komentarz od Tosta. Jestem ciekawa, okej, nie wnikam. Jestem ciekawa, czy umiałbyś narysować Lucy'ego z Disenchantment w garniturze i może butelką wina, czy coś w tym stylu w ręce. Lucy to jest jeden z ulubionych bohaterów myszy akurat. <laughs> Bo to są chyba rozczarowani po polsku. Disenchantment to są rozczarowani z tego co pamiętam. Bardzo lubiłem, więc obejrzałem sobie pierwszy i chyba drugi sezon. Nie wiem, czy były trzy, ale wiem, że w którymś zacząłem już odpadać pomału. Wiem, że pierwszy widziałem cały, jak królowi zaczęło troszeczkę odwalać, to przestałem, ok? Gdzieś tam się e, moje drogi z tym rozeszły. Dobra, e, <laughs> jaki słodki jest ten pingwin. Musimy sobie wziąć rewkę. Chyba możemy go narysować całego, bo on jest dosyć prosty, czyli robimy tak. Narysujemy jakąś główkę. Tak na razie sobie go zaszkicuję w moim trochę stylu. Oczywiście troszkę go zmienię, no bo wiecie jak jest. On ma coś takiego. Jezu, jak on jest dziwnie zrobiony. Żeby był trochę bardziej creepy. Dobra, w porządku. Tak samo tutaj możemy mu zrobić na te usta tak samo. Dodam mu trochę zmarszczek na tym ciele. Niech on będzie już trochę starym demonem w moim przypadku. W porządku. Będzie miał też ciekawą pozę dość, o ile mi się to uda zrobić. W porządku. I tutaj, gdzie on ma to zaokrąglenie, ja bym zrobił tak zwany pint of wine, oczywiście. Ja bym mu trochę tę nogę zrobił taką, wiecie, zmutowaną, tutaj taką e, nabitą powiedzmy. I tutaj dopiero zrobił mu takie wręcz pazury. Nie chcę też kombinować z jakimiś tam dodatkami w postaci, nie wiem, nagle... E, no nie chcę, po prostu nie chcę kombinować z dodatkami, bo on ma być taki mm, ten swoiście serialowy, nie? Nie chcę tutaj przesadzić nagle, że on będzie, nie wiem, wyglądał totalnie jak inna postać. No ale troszeczkę, troszeczkę od siebie muszę mimo wszystko dodać, nie? Może nie całego w garniturze, ale dodamy parę elementów, żeby miał sens garniturowy, ok? On miał jedną rękę totalnie niżej, więc ja bym to zachował. Zróbmy to tutaj, faktycznie. Nie będzie miało to sensu perspektywistycznego, to co ja teraz robię, ale zachowamy klimat z e, animacji, ok? A na tym mi też zależy, żeby to była dalej wiarygodna postać. To oczywiście pępek, super. I teraz tak, oczywiście dodatki, zobaczcie, nowa warstwa, robimy tak, mucha, koniecznie. Jako że on będzie cały czarny, to mucha będzie prawdopodobnie albo czerwona, dopasowana do wina. To będzie fajny dodatek, myślę. Oj, tak, tak, byczku, tak, tak. Jest i melonik. I teraz słuchajcie, jako że mamy już trzy prace, ja wiem, że chcielibyście dużo, dużo więcej, ale też nie chcę, żeby ten odcinek trwał za długo, a chcę się zająć tymi trzema, żeby je fajnie przedstawić, więc pozwólcie, że ja teraz się zajmę wykańczaniem wszystkich trzech prac i wracam do Was dosłownie za moment. Siemano, tutaj Prozus z postprodukcji, mówię tu już półszeptem, bo jest druga nad ranem, kiedy to nagrywam. Słuchajcie, jeżeli nie zostawiliście jeszcze łapki w górę, zostawcie, bo to naprawdę pomaga tym odcinkom iść dalej. Nie chciałbym skończyć jak inni twórcy, robiąc tylko shortsy, które naprawdę są teraz mocno boostowane. Jednak dla Was, tej stałej gwardii, chcę robić te materiały i chcę zobaczyć, że Wam się po prostu podobają. Dajcie znać, która z tych trzech prac podobała Wam się najbardziej, bo właściwie jeszcze troszkę i będziecie widzieli efekt finalny. Nie potrafię się zdecydować. Ten T-Rex jest całkiem spoko zrobiony. E, Pingwin jest <laughs> chyba moim faworytem, bo jest taki słodki i ma vibe z Ricka Grimesa, a ja jednak The Walking Deada obejrzałem praktycznie w całości. Lucy natomiast jest najbardziej zbliżony do oryginału, więc jak ktoś jest fanem serii, to też znajdzie coś dla siebie. Zapraszam na efekt finalny. Voila, w ten oto sposób prezentują się trzy gotowe awatary dla Was, bądź rysunki. Zróbcie z tym co tylko chcecie, macie T-Rexa, którego bardzo mocno speedrunowałem, bo dałem sobie piętnaście minut na wykończenie i widzicie, że on jest jaki jest. E, T-Rex, który się wgryza w hot doga z monoklem w tym przypadku. Mamy oczywiście Lucy'ego z Disenchantment, który jest chyba moim faworytem. Jest taki w moim stylu, kreskówkowy, fajny, przyjemny, delikatny. No i mamy oczywiście <laughs> pingwina, szeryfa, który... Kurczę, pomiędzy tymi dwoma ciężko jest mi zdecydować. Piszcie w komentarzach swoje pomysły na przyszłe odcinki. Ja byłem prozure, wy byliście wy. To był oczywiście Asus ZenBook Pro Duo. Padła mi kamera, więc pokazuję wam go tak. Sprawdzajcie sobie linki, macie do sprzętu w opisie. Dał radę jak zwykle. Widzimy się już niedługo. Subskrybujcie, lajkujcie i zapraszam po więcej. Piszcie, a ja będę wybierał najlepsze pomysły na kolejne odcinki. Cześć!